Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu i proszę nie zwracać uwagi tutaj na te siniaczki na tych ustach. Mnie one mega mocno drażnią, mam nadzieję, że wy nie będziecie patrzeć cały czas na moje usta, tylko skupicie się na tym, co chcę Wam powiedzieć. Moi drodzy, mamy teraz taki okres zimowy. Jest zimno, deszcz, śnieg, mróz. No i wiadomo, w tym czasie siedzimy w domu i się zanudzamy, ale ja mam dla Was mega fajny sposób na tą nudę, a jest nią, słuchajcie, gra Match Masters. Jest ona bardzo prosta i naprawdę daje mega dużo frajdy. Pokażę Wam oczywiście, jak wygląda i jak się w nią gra, ale najpierw muszę sobie wygodnie usiąść. I tak jak widzicie, gra wygląda mniej więcej tak. Zobaczcie, tutaj są takie wzmacniacze, coś takiego. Ja sobie wybiorę, o. Co jest najfajniejsze, słuchajcie, możecie grać ze swoimi znajomymi, jak i z ludźmi z całego świata. To jest mega fajne. I tak jak widzicie, tak to wygląda. Pewnie mniej więcej kojarzycie zasady tej gry. Po prostu chodzi o to, że trzeba połączyć trzy takie same... O, to jest moja kolej teraz. Trzy takie same kolorki. Póki co wygrywam. To nie jest, słuchajcie, taka najzwyklejsza gra, ponieważ ona jest mega fajnie ulepszona. Możecie zdobywać tutaj różne nagrody. Twoja kolej. Uj, ja się stresuję. Ja zawsze się stresuję, jak tak czas mija. Są emocje, moi drodzy, emocje. I teraz, proszę bardzo, aktywuję tego wzmacniacza. Kula Dancehall. Okej, i teraz tak. Myślę, że to... Pięknie, kurde Dominiko. To są za duże emocje <laughs> normalnie. No dobra, jak przegram, to przegram, no trudno. To zagram jeszcze raz. No trudno, moi drodzy, przegram, ale wcześniej wygrałam dwa razy pod rząd, także no czasem się wygrywa, czasem się przegrywa, takie są gry. Tak jak mówiłam wcześniej, ta gra nie jest taką zwykłą grą, tylko jest naprawdę taka mega mocno ulepszona. Tutaj codziennie możecie sobie na przykład pokręcić takim kołem, w którym możecie wygrać mega fajne nagrody. Zobaczymy, o, 150 monet, elegancko. Jak i również na przykład grać o tutaj w różne eventy, także naprawdę jest mega fajnie ulepszona. Moi drodzy, jeżeli Wy byście chcieli zainstalować sobie taką grę, oczywiście link macie w opisie, albo możecie ją też zainstalować przy użyciu kodu QR, który teraz Wam się wyświetla. A co jest, słuchajcie, najfajniejsze, to po zainstalowaniu tej gry z tego linku bądź z tego kodu QR dostaniecie darmową pinatę. Ona ogólnie kosztuje $10. Dzięki tej pinacie otrzymacie multum nagród, właśnie te wzmacniacze, monety, naklejki. Sami musicie się przekonać. Ja Was oczywiście zachęcam do zainstalowania tej gry. Kto wie, może się spotkamy, może zagramy razem. A ja teraz szybciutko lecę na zakupki, ponieważ jutro jest tłusty czwartek, a mam zamiar zrobić dzisiaj Jakieś ponczusie albo faworki. No nie wiem, zobaczymy. Halinka wchodzi, ja jej otwieram drzwi, a ona do mnie: zostań moją walentynką. Tak, zrobiłam. Widzicie, dostałam różyczki. A to jest na dzień singla, tak?
Tak, dziś ważny dzień.
Ważny dzień?
Tak.
Dobrze, to chodź, pojedziemy po... Ja ci kupię tulipanki. Lubisz tulipanki?
Nie, zasikam się zaraz.
A to <laughs> okej, no to... Nie no, elegancko, elegancko. Ja lubię ten dzień singla. O wiele lepszy niż walentynki. Moi drodzy, mała zmiana planów. Musiałam szybciutko przyjechać do moich rodziców, ponieważ złapałam kapcia. Widzisz, jak masz ze mną dobrze? Proszę.
To dla mnie?
No.
Jezus, to się nie dzieje.
No weź przestań.
To za te kwiatki, co mi ich nie dałaś.
No przecież będziemy pominać te kwiatki teraz. Słuchajcie, złapałam przedwczoraj kapcia i musiałam jeździć przez 2 dni? Nie, w sumie nie.
Wczoraj jeździłaś?
Nie, wczoraj nie jeździłam. Dzisiaj jeździłam, tak. Dzisiaj jeździłam na dojazdówce takiej. A taka opona jest, no niestety, ale niebezpieczna. Niestety, no w sumie nie niestety, jest niebezpieczna. I tata teraz pojechał szybciutko zmienić mi opony. I zaraz będziemy wracać do domku, bo będziemy robić dzisiaj faworki. I co będziemy robić, Max, dzisiaj?
Panczusie!
Ponczusie! Ciocia, ponczusie!
Jej!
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 Happy family! Ty, ale powiem ci, że fajnie wyglądasz w tej bluzie. Jest troszeczkę za dużo na ciebie, ale taka stylowa, taka wiesz, za pupkę, elegancja Francja, co? Wróciliśmy, słuchajcie, do domku. Boże, to jest znowu syf, kiła i mogiła. I będziemy robić pączki, co?
Jestem to! Jestem to!
Pączki czy faworki?
Pączki.
A może faworki?
No pączki.
A może pączki?
Jestem to!
Do mycia nie, bo się zepsuje. Najpierw się umyjemy i będziemy robić pączki czy faworki?
Ja to wiem. Pączki.
Na pewno?
Lubię pączki.
Tak więc myję szybciutko Maksymiliana, ponieważ słuchajcie, jest godzina 18. Tak wyszło dzisiaj, że niestety musiałam jechać do rodziców po to, żeby tata mi naprawił oponę, ponieważ no wcześniej zapałam flaka i trochę nam zeszło tam, bo gdzieś tam siedzieliśmy około 3 godzin. Myślałam, że zrobimy wcześniej te faworki, te pączki. <laughs> Mam nadzieję, że dzisiaj to zrobimy. Oby, z tego względu, że jutro jest tłusty czwartek, a ja postanowiłam w tym roku nie kupować, wiecie, zrobionych już gotowych pączków, tylko gdzieś tam sama je zrobić. Czy mi się uda to dzisiaj ogarnąć? Nie mam zielonego pojęcia, ale widzę tutaj w kadrze, że pięknie się prezentują te róże, które dostałam na Dzień singla. Od Tali. <laughs> Maksiulka się kąpie, a ja za ten czas przygotowałam wszystkie potrzebne produkty właśnie na te pączki. Miałam robić faworki, ale Max uparł się na pączki, więc będziemy robić takie, o właśnie takie mini pączusie. I od razu, jak ktoś będzie się mnie tutaj pytał, żebym podała przepis, moi drodzy, to ja tutaj wzięłam z Instagrama od tej pani jedz.pysznie. Ona ma tutaj bardzo fajne takie przepisy. Mam nadzieję, że wyjdą mi te pączki takie same jak jej.
Hej widzowie, co tam też robicie?
Tak, twoje, zauważyłam, że to jest taki twój
My robimy pączusia, widzowie. Wiecie?
<laughs> pączusie. Ty, ja mówię ci, Max, ty będziesz dobry vlogier. Najpierw, słuchajcie, musimy zblendować serek wiejski.
Tak.
Będziesz blendował?
Pewnie, że ja.
Pewnie, że ty.
A ty zmyślaj.
Dobrze. Dobra, zwiążemy włosy. Ty też zwiąż.
Ja nie. Czemu? Nie!
<laughs> Żartuję.
Nie
Serek wiejski, proszę bardzo. Ja otwieram, a ty proszę wlej cały serek wiejski tutaj do miseczki.
Ja tam, ja tam, ja tam. Dobra.
Ostrożnie, tylko tak, żebyś nie wylał. Teraz blendujemy. Trzymaj.
Ja. Ten?
No, naciskaj. Góra, dół, góra, dół. No co ty robisz? Naciskaj! Leci! Dobra, czekaj chwilkę. Daj mamie. Mama dokończy. To nie wkładaj paluszków tam. Czekaj, damy teraz turbo.
No i bardzo ja.
Turbo! Możesz teraz zamoczyć tam paluszka i sprawdzić, czy jest dobre. Czy jest dobrze zmiksowane.
Dobra.
Spróbuj.
Ej, no dobrze.
Git?
Tak.
Szczypta soli.
O, ja tam, ja tam, ja tam.
Proszę, dawaj. Dobra, już, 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 już. Szczypta soli. O! <laughs> Duża łyżka ma 5 gram chyba. Proszę, trzymasz łyżkę, a ja będę nalewać do łyżki, a ty wlewać.
Ja tam, ja tam.
Fu, powąchaj. Trzymasz? Trzymaj mocno. Dobra, wlewaj. Okej.
Pomachaj to.
Na pewno robimy te pączki? To może to jakiś inny przepis jest. 20 gram cukru.
Pomieszam, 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 pomieszam.
Teraz dwa jajka. Dobra, dwa jajka i jedna łyżeczka proszku do pieczenia.
I mąka, i mąka.
Tak, na końcu mąka. O nie, skorupka. Mieszaj. Ja przymyję rączki.
Dobra, ja dam.
Ty mieszaj. Jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Najpierw troszkę. No, już. Dobra, ja teraz mieszam. Super, dobrze wsypujesz tą mąkę. Jestem z ciebie dumna. <laughs> Dobra, dawaj. No jeszcze. Uuu,
Za dużo.
No, mieszaj mnie, widzisz?
A, to ciężko.
Nie, a mówiłam, że nie jest tak łatwo. No.
Nie, no ty mieszaj.
A, no dawaj, cwaniaku, mieszaj, mieszaj.
Nie.
No mieszaj, cwaniaku. Olej, moi drodzy, jest już nagrzany. Wlałam go tutaj do takiego garnuszka dosyć głębokiego. I tą masę powinno się dać ogólnie do rękawa cukierniczego. Ja takiego nie posiadam, ale poradziłam sobie z takim woreczkiem tutaj z Ikei, proszę bardzo, więc zaraz zobaczymy, jak mi to wyjdzie.
Mamo, daj
Miejmy nadzieję, że wyjdą. Ja coś czuję, że będzie kraksa mała.
no też.
No.
A ja mogę dać to?
Nie, myszko, przy takim gorącym oleju to ty nie możesz tu już działać. Chyba za rzadka jest ta masa.
Wszystko?
Widzisz?
No.
No nie wiem, zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No.
Jak na razie to jak taka kupa wygląda. <laughs> Także zobaczymy. Dobra, tak to się prezentuje. One mają niby się same obracać.
A.
Także po prostu pokażę wam, jak wyjdą. Oby wyszły. Jak nie wyjdą, to co? To po prostu kupimy w sklepie jutro, co nie? Jakieś pączki, jak nam nie wyjdą. No zobaczymy. Zobaczymy. Jak na razie marnie to widzę.
No.
No
Moje.
ale co? Lipa czy nie lipa będzie? Nie ruszaj tego.
Lipa.
Może być lipa mała. No zobaczymy. Szybki update, słuchajcie, jednak może coś z tego wyjść. One w ogóle tak się śmiesznie same przewracają. Zaraz zobaczycie. O, widzicie? I tak każdy się przewraca po troszkę, po troszkę, po troszkę, także no zobaczymy. Wszystkie zaraz zrobię. Mini pączusie prezentują się tak. Takie są malutkie, słodkie. Także zobaczymy. Uuu, panie kochane, zobaczcie, jaka profeska. Pachnie ładnie. Mega dobre. Takie lekkie. A właśnie ten serek wiejski jest tego przyczyną. Sztos! Musicie je zrobić u siebie. Szkoda, że jest już przed 20, ponieważ złapała mi taka zajawka właśnie na tego typu pączki. Mogłabym w sumie jeszcze zrobić faworki, ale jeszcze muszę ogarnąć Maksymiliana, położyć go spać i zacząć montować vloga, więc nie wiem, czy bym się z tym wszystkim wyrobiła, ale jeżeli dzisiaj nie ogarnę tych faworków, no to myślę, że może jutro je zrobię.
Pewnie zrobię, z tego względu, że te pączki wyszły naprawdę mega smaczne, a jak coś mi wyjdzie za pierwszym razem, wiecie, i jest to dobre, to ja już mam taką zajawkę, że chcę więcej, więcej, więcej. Także no zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie ogarniam te pączusie. Oczywiście pokażę Wam je, jak już je wszystkie zrobię, jak to się wszystko prezentuje. I lecę Maksymiliana kłaść spać. I pączusie prezentują się, moi drodzy, tak naprawdę są przepyszne, koniecznie musicie je u siebie zrobić w domku. Ja tutaj jeszcze zrobiłam taką szybką kolacyjkę, zapiekane bułeczki z pomidorkiem i z serem. Także zjadam i lecę się kąpać i do montażu.
Maksiula już śpi, ja już się prawie ogarnęłam, że tylko muszę zmyć makijaż i zabieram się za montaż. A Wam chciałam jeszcze przypomnieć, że link do gry Match Masters oczywiście znajdziecie w opisie, także zachęcam do zainstalowania. No i co, moi drodzy, będziemy się żegnać. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę i dzwoneczka, żebyście z każdym filmem byli na bieżąco. I widzimy się w kolejnym vlogu.